Siema, tu SpoconyOskus, który nie jest spocony. Nag- nagrywamy sobie jeden na jeden z hejterem. Z jakimś midgranem w ogóle.
A kurwa mi grale, chuj ci w dupko, frajerze.
Dobra, weź tam, sklej wary. Ojciec cię rucha.
<laughs> No to kurwa nie, to masz teksty, gościu. Jak pizda jebana.
Na pizdę. To ty ruchasz matce.
Tamta matkę kurwa jedynka.
Tutaj on gra na komputerze.
Kurwa, komputer najlepszy jebać padł. Nie szanuję C S. Kurwa mać.
A chciałabyś...
No daj się bić tego jebanego trapa, frajer.
Pompa za trzydzieści.
Kurwa, no i
Nice. Nice.
łatwo.
jeden zero. Dobra, weź, weź. Do trzech wygranych bocie.
Do czterech wygranych, tak? Bo co?
Do trzech.
Boisz się? Dobra. Ale łatwo w pizdę będzie. Szybkie czy zero, kurwa.
Pewnie tak będzie.
dziesięć zero, ja pierdolę. No, mo no może co, może przegrałem z, Ker z Kewrinem. Yy, yy, ile? Chyba pięć trzy przegrałem.
Nie wiem, ile ty przegrałeś. Weź, ty gównem jesteś, przegrywasz wszystko.
Przegrałem, ale kurwa.
Ty przegrałeś życie.
No tak. Życie to ci kurwa w kość dało.
Patrz ci H G przejmuje w ogóle, weź.
No gościu, kurwa, H G mi przejmujesz, bo spadam na start, na start.
Ale mam ping. Znaczy nie miałem pingu, tylko sobie tak spadłem.
O ja pierdolę. No nie, kurwa.
Spałowany?
Kurwa ma.
Nie, strapa.
A, no i co się cieszysz, frajer w padzie. Ja pierdolę.
<laughs> Frajerku napadzie, nie? Dobra, weź, gównem jesteś, chłopie.
Jesteś, ale jesteś taką pizdą, kurwa.
Ale mam ping. Dobra, weź pizda.
Pierdolisz ten E.
<laughs> Dobra. To jest glizda from... Celuję jej w pizdę, to pistolet na glizdę. O kurwa, dobra, dobra. Ale lepszy jest. Lepszy to widać, ale wiesz. Jesteś...
A, lepszy, lepszy. Potrenuj sobie.
Jesteś gównem tak naprawdę.
I, i, i jak to?
I, i.
E, nie, nie do ciebie. Chodzi o to, że wyzywam na pojedynek Nexusa F N, frajera jebanego.
Czyli ciebie.
Rodowitego. Oczywiście pomszcz, pomszczę Wanista. Frajerze, jak to oglądany. No i chuj, dodaj nick. Czy ja cię dodam?
Weź, frajer jebany, to, to jest kurwa twoja morda.
A, to moja morda. Nie widziałeś?
Mhm.
To zaraz ja
Popatrz w lustro, to zobaczysz gnoma, jak jeszcze nie widziałeś i chciałeś zobaczyć.
No po do starego po pięciu latach. Frajer.
Dobra, weź, chłop dostaje. Aha, chłop se spadł, nie? I jeszcze dostałem trapem przez rampę.
Łatwo. To łatwo. Chodź.
Dobra, łatwo to z moją matką.
Tak.
Znaczy z twoją matką. <laughs>
Kurwa, weź się wysłów. Frajerze.
Jak mam się wysłowić, jak ty kutasa mi teraz zsiesz? To takie podniecenie jest.
Chyba będzie kurwa dużo piknięć.
A po co piknięcie? No, był lepszy.
Łatwo.
Dobra, jesteś gównem.
Pizdę, pizdę, pizdę.
Dobra, dobra.
Pierdolę.
Dobra, weź. Tutaj widzicie małego dzieciaczka, który wyzywa co chwilę.
Kurwa, dzieciaczka, ile masz lat?
I jest gównem.
Pochwal się.
No, a chuj ci w dół, chuj cię to obchodzi, chuj cię to obchodzi.
Kurwa, nienawidzę twojej.
Rodo, Rodo, dobra, weź.
Tfu!
Tfu, to ci na matkę, kurwa, robię.
Praro, to co ci stary robił przed pyskiem.
Stary to ci loda opierdalał. Galaka ci stawiał.
Kurwa,
Dobra, gównem jesteś, chłopie.
trafić.
Mhm, chłop dostaje pompę za trzydzieści, nice. Aha, i dostał pompę za zero.
Jezu.
Pompa w nogi za zero. Pompa w nogi za zero.
No, pięć zero, wygrałem.
Zajebiście, zajebiście. Dobra, jesteś gównem.
Chyba chcesz rewanż, co?
Teraz? Nie.
No rewanż. O sześciu, dobra?
Spoko. To nie zmienia faktu, że jesteś gównem.
Kurwa, znaczy dobrze, dla mnie. Ile ty masz? Jeden frag?
Nie wiem. Jesteś gównem.
No jeden masz.
Jeden to ty masz I Q na minusie i centymetr w majtkach.
Jeden raz, dobra. A kurwa, centymetr ty masz kurwa na linii. Sprawdzasz sobie na lekcji, kurwa, ekologii.
No. W sumie, że linijka aż nie wystarcza. Że za duże bydlaki tam siedzą. Oj kurwa, jeden H P, jeden H P. Nice.
Dobra, możesz kończyć ten odcineczek, wiesz?
Dobra, możesz mi ssać galaka.
Dobra, możesz kończyć.
Zakończy, to twój stary ci gałę robić. Ostatnią rundę, honorową.
To kończ ten odcinek.
Zaraz. Ostatnią.
Ostatnią twój. Więcej nauki niż twoja stara.
Rozumiesz, że jesteś gównem. I mnie na farcie robisz.
Chłop mnie robi na farcie i nazywa się lepszym, nie? Mhm, to nic nie jest moje. Dobra, weź. Kurwa, co ty, co ty pokazujesz sobą? Skąd ty się urwałeś z drzewa, kurwa? Hejterze jebany.
A.
On już cicho siedzi. Zamknął pizdę. Bo matka mu, bo stary mu wsadza w, w dupę glizdę, to zamknął pizdę. No i przegrałem z pięć do dwóch, coś takiego, ale i tak uważam, że jesteś gównem.
Ko- Kończ odcinek.
No i już kończę, zamknij pizdę, bo ci stary wsadza do dupy glizdę.
No to siema.
Jeżeli się spodobało, to sub z dzwonem, łapa w górę. Jeżeli chcecie więcej odcineczków z takimi dzieciaczkami, no to piszcie w komentarzach, a ja na pewno zrobię. Elo.